Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco. Wróciłem właśnie z Poznania i tam otrzymałem od jednego z twórców gry Lichtspeer. Pewnie widzieliście na moim kanale bądź u może innego youtubera. Natomiast to jest na tyle fajna gra, że naprawdę warto o niej powiedzieć. Jest to polska gra, przez Polaków robiona. Bardzo fajne podejście, niesamowicie dobra muzyka, a to jest super elitarna edycja kolekcjonerska. Jak widzicie, Lichtspeer, jest to pudełko, w ogóle zobaczcie, to jest pudełko po starej kasecie VHS. Jak widzicie, pierwsza edycja 0,35 na 100, czyli śmiem twierdzić, że takich oto pudełek powstało tylko 100. Jest to super edycja kolekcjonerska. I oczywiście, jak już wcześniej wspomniałem, gra, w którą już grałem, może ją widzieliście, może tutaj w tle będzie nawet muzyka z tej gry leciała. Zobaczmy, co znajduje się w środku, bo sama oczywiście może nie kaseta, ale opakowanie po kasecie VHS dużo nam nie mówi. Mamy w środku takiego oto stwora, który jest bardzo ważną postacią generalnie związaną z grą. Mamy tutaj informacje, drogi graczu, oczywiście w języku angielskim, ale spokojnie, damy radę. Generalnie gra też jest w języku angielskim, spokojnie dacie sobie też radę, jakbyście chcieli zagrać. Jak widzicie, tutaj mamy super retro cartridge. Ja oczywiście posiadałem swojego Pegasusa, który chciałem powiedzieć, że był oryginalny, ale generalnie sam Pegasus był, że tak powiem, wersją piracką innej konsoli. Jestem ciekaw, w komentarzu pewnie napiszecie, znacie się. Jak widzicie, cartridge. I teraz by się ktoś zastanawiał, w jaki sposób ma go użyć, tak? Jak to zrobić? Natomiast sam cartridge jest bardzo kolekcjonerski, ale tutaj mamy grę, więc tutaj podłączamy oczywiście kabel, USB-kiem podłączamy do komputera i możemy sobie zainstalować. Taki oto cartridge, super rzecz. Mamy także, moi drodzy, kasetę. Kasetę magnetofonową. Ja nie wiem, ja chyba już urządzenia w domu nie mam, na której mógłbym sprawdzić, czy faktycznie tu jest soundtrack, ale chyba, że mam i sprawdzę to zaraz. To będzie naprawdę fajne. Mamy tutaj Uber Stereo Music i dodatkowo oczywiście mamy tutaj spis, to jest cały soundtrack. Bardzo fajna retro sprawa, naprawdę edycja kolekcjonerska z mega pomysłem. Następną rzeczą są naklejki, bardzo ładne naklejeczki. Tutaj mamy też stronę, jak ktoś jest zainteresowany, lichtspeer.com. Ta jest troszkę inna, one się różnią chyba, na dole mają tutaj, to jest taki różowy ten napis tutaj na białym tle. Mamy także taką przypinkę, którą oczywiście możemy sobie gdzieś włożyć do naszej kolekcji bądź ją nosić. I mamy tutaj kodzik i właśnie na ten kodzik zrobię na Facebooku konkurs. Z tyłu jest kodzik Steam, ja już swoją kopię posiadam, więc postanowiłem Wam rozdać, nie pokażę teraz tego kodu. Będzie post. Jak widzicie ten film w tym momencie na YouTubie, to już jest post stworzony też z miniaturką właśnie z tego filmu i pod nim napiszcie Co możecie napisać? Hasło dzida. O, hasło dzida, bo tam generalnie w tej grze rzucamy taką laserową dzidą. Hasło dzida, rozlosuję 2-3 dni i będzie konkurs rozwiązany. Dobra, moi drodzy, chciałem wam go pokazać, bo jestem niesamowicie dumny i bardzo dziękuję panu Bartkowi, że właśnie przekazał mi taką oto edycję kolekcjonerską. Ja za chwilę idę z tą idę teraz, idę sprawdzić, czy to działa. Moi drodzy, mamy taki wehikuł czasu, jak widzicie, nie był dawno używany. Sprawdzimy, wrzucimy kasetę, chyba że tą stroną. Sprawdzamy, czy to zadziała. Tutaj mamy przełączone. Działa! Basy! Faktycznie działa. A teraz przewiniemy. Dobra, przewiniemy sobie troszkę do przodu. I może puścimy, zaraz chwilę, będzie inny przebój.